Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie.
Jezus mówił do tłumów: gdy ujrzycie chmurę podnoszącą się na zachodzie, zaraz mówicie, deszcz idzie. I tak się dzieje. A gdy wiatr wieje z południa, powiadacie, będzie upał. I bywa. Obłudnicy, umiecie rozpoznawać wygląd ziemi i nieba, a jakże chwili obecnej nie rozpoznajecie. I dlaczego sami z siebie nie rozróżniacie tego, co jest słuszne? Gdy idziesz do sprawującego władzę ze swym przeciwnikiem, staraj się w drodze dojść z nim do zgody, by cię nie zaciągnął do sędziego, a sędzia przekazałby cię dozorcy, dozorca zaś wtrąciłby cię do więzienia. Powiadam, nie wyjdziesz stamtąd, aż zwrócisz ostatni pieniążek. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste. Alleluja, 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 Alleluja.
Spoglądam jeszcze na słowo, bo dzisiaj, powiem, mocne jest, takie ludzkie. Myślę, że zrozumiałe, dotykające serce gdzieś, szczególnie list do Rzymian, że ciało duch ochoczy, ale ciało słabe, ciągnie do czego innego. Jak Jezus przeżywa to w Getsemani. Ale mam do Ciebie, bracie i siostro, pytanie poważne. Jaka jutro będzie pogoda? Kto sprawdzał? Ile ma być stopni? osiemnaście? Dobra. A będzie pochmurno czy nie? Słonecznie ma być. Kto sprawdzał? Jest, jedna osoba sprawdziła, ręka do góry. Ktoś jeszcze? Okej, ktoś sprawdził. Zgadza się, bracie? Tak jakoś. Będzie jakaś ta jutro pogoda. A ktoś patrzył dzisiaj na niebo i zauważył prawidłowości natury?
Patrzycie czy nie? Trochę? Tak. To dobrze. Ja teraz jestem w Stryszawie i ostatnio patrzyłem na góry. Była mgła i tak myślałem, chyba będzie padać. Wiecie, później padało na drugi dzień. Obłudnicy. Umiecie rozpoznawać znaki natury i inne rzeczy, a obecnego czasu nie rozumiecie. Jak widzicie, na przykład inaczej jeszcze zobaczmy tą Ewangelię. Macie pewnie takich rodzinę, która się bardzo już mocno kłóci. Co mówicie? Co mówię? Rozpadną się. Widać, że się mają rozpaść, przewidujemy. Widzę ciężko chorego. Widzisz, bracie, siostro, kogoś niedługo pewnie starszego umrze. Widzisz jakąkolwiek rzeczywistość? Widzisz, że paliwo jest coraz droższe? Będzie drożej? Będzie drożej. Umiemy rzeczy zewnętrzne rozpoznawać. Ale dlaczego nie rozpoznajemy wnętrza? Znaku szczególnej w nas obecności Boga tu, w naszej duszy. Jezus zadaje jedno z pytań. I dlaczego sami z siebie nie rozróżniacie tego, co jest słuszne? Sami z siebie nie rozróżniamy tego, co jest słuszne. Widzisz takie znaki, a nie czynisz. Widzisz obecność Boga, a nie czynię. I Jezus podaje ten przykład. Zobacz, idzie dwóch do sędziego. Kłócą się. Co by było słuszniejsze? Lepiej się pogódźcie po drodze, niż macie stanąć przed sądem. Co będzie sprawiedliwsze w tym wszystkim? Czy lepszy jest rzeczywiście sąd człowieka, sądzenie się z drugim, czy pogodzenie się? Co we wnętrzu ci podpowiada w twoim sumieniu Bóg? I święty Paweł dzisiaj po prostu, myślę, że rozwala system, nawet można powiedzieć. Bo widzi to, co zewnętrzne. On widzi, że ciało, które ma, popycha do różnych go rzeczywistości, których nie chce czynić. Nie chciałby czynić, ale nawet zobaczcie, co mówi, co mówi Paweł, ale czynię. Że grzech, który we mnie mieszka, pociąga mnie do różnych złych rzeczy. A duch, który we mnie jest, chce czego innego. Obecność Boga jest w tobie i we mnie.
To jest ogromny dar, który w nas mieszka. Zobacz w sercu, życzę Ci tego, żeby Ci się udawało, bracie i siostro, znak, który jest w Tobie, to jest Jezus. Jezus, który w Twoim wewnętrzu żyje, w Twoim duchu pociąga Cię do tego, co dobre. Podpowiada Ci, jaki jest kierunek. Dlaczego sami z siebie nie rozróżniacie tego, co jest słuszne? To jest pytanie Jezusa do nas. Dlaczego, czemu nie rozróżniamy, co jest słuszne? Przecież możesz to rozróżniać. Święty Jan Paweł drugi, kiedy było wydanie nowego katechizmu, gdzieś mówi się, że jest też jego twórcą, mówi o sumieniu jako wewnętrznym głosie Pana Boga i nazywa go sanktuarium. A sanktuarium to co jest? My widzimy Kościół. Powiedzmy, że tu jest też jakby takie sanktuarium. Znak zewnętrzny, co nie? My jesteśmy na zewnętrznej doświadczeniu modlitwy. Zewnętrznie to widać, że odprawiamy mszę. To widać, że się modlimy. A wewnętrzne sanktuarium? Czy widzisz, że tu jest przeżywanie Boga w tobie, że tu Bóg mówi w tym sanktuarium? Bo ktoś ci powie, że Bóg coś powiedział przez kogoś. Ksiądz coś powiedział na kazaniu albo gdzieś w modlitwie. Ktoś ci coś powiedział zewnętrznie. A wewnętrznie, czy słyszysz w sanktuarium, jak tam głosi Jezus do ciebie? Jak ci mówi? I dlaczego sami z siebie nie rozróżniacie, co jest słuszne? Bracie i siostro, rozróżniaj, co jest dobre i co złe. Bóg do ciebie mówi. Nikt nie poprowadzi twojego życia i mojego, jak Bóg, którego ja mogę słyszeć. Oczywiście ktoś wstanie niekiedy za rękę i pomoże, co nie? Walnie się na pysk. <laughs> No tak się w życiu dzieje, ktoś cię weźmie, hop, pod rękę, idziemy znowu dalej, pomoże przez różne doświadczenie. Czy to wsparcia modlitwy rzeczywiście e, duchowej, może i terapii, cokolwiek i wiecie, szarpnie drugiego i później idziemy dalej, hop, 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 hop. Ale kto zdecydował, czy wstaje? To ja zdecydowałem we wnętrzu, że wstaję. To sanktuarium mojej modlitwy, doświadczenia, obecności Jezusa, mówię, ja wstaję. Ja chcę żyć. Ja chcę mieć nowe życie, inne zupełnie życie. Ten głos wewnętrzny, on żyje.
Ale może ci się niekiedy wydawać i pewnie wielu z nas tak myśli, że Pan Bóg we mnie nie działa niekiedy. Że jak oglądam swoje wewnętrzne życie, to widzę jakby wielki bałagan. Macie tak nieraz? Że aż ciężko powiedzieć, że w tym sanktuarium moim wewnętrznym to dzieje się tak, jakby Jezus wszedł do świątyni i są te przekupnie, co nie? Tam sprzedają monety bankierów i zaczyna to wywracać i te gołębie latają. Wyobraźcie, że niekiedy mamy wyobrażenie, że może w moim sanktuarium wewnętrznym jest wielki rozgardiaż. Wszystko lata. Nie jest poukładane. Ja nie jestem poukładany, boję się, aż drżę. Jedna ważna zasada. Bóg to Bóg przemienia sanktuarium i On jest nim. I On je tworzy. To On je przemienia i układa. Jezus to wywraca. Ale Jezus to sprząta i tworzy wieczernik jako sanktuarium. Miejsce miłości, przemiany. Nawet jeżeli twój rozgardiaż, bałagan jest tu wielki, to się nie bój, On to czyni. Posłużę się jednym przykładem, które widać bardzo pięknie w Ewangelii. Niedawno była taka Ewangelia <clears throat> o, o właśnie wewnętrznym doświadczeniu, że jeżeli człowiek, i to jest nasze też działanie, które my próbujemy wewnętrz, wnętrze posprzątać przez działanie swoje, prawda? Że ktoś posprzątał swój dom, wymiótł wszystko, tak? Wyrzucony został jeden zły duch z wnętrza. On się błąka na bezludny, bezwodach gdzieś, bezludziu. I co się dzieje? Widzi, że dom jest wysprzątany i zaprasza siedem jeszcze gorszych duchów. I zaczynają tam mieszkać i stan owego człowieka staje się jeszcze gorszy. A może masz takie doświadczenie, że życie kiedyś było lepiej ci się wydawało, a dzisiaj stan jest jeszcze gorszy. Jezus wyrzucił tego jednego. A wiecie, z kogo wyrzucił siedem złych duchów? Marii Magdaleny. Tu jest Maria Magdalena, patronka. <clears throat> Ewangelia Marka mówi o tym, że z niej wyrzucił siedem złych duchów. I ona żyła dalej? Żyła. Pomimo tego, że upadło, że upadła, można powiedzieć jeszcze raz, żyła dalej? <clears throat> Pomimo, że ty czy ja upadnę w swoim rozrzuceniu, czy że ciało nas pociągnie do czego innego, upadnę, czy mogę wstać?
Ja nie widzę, żebyście wierzyli, że mogę, możecie wstać. Możesz wstać? Amen? I nawet jakby był w tobie legion złych duchów. Był taki opętany po drugiej stronie jeziora Galilejskiego, który miał legion. Kto go zwyciężył? Kto? Kto zwycięża w tobie trudność? Kto pokonuje grzech? Kto układa ci życie? Kto cię prowadzi? To trzymaj się Jego. Gdziekolwiek będziesz, gdziekolwiek się podąży w swoim życiu, to Jezus jest tym, który układa nasze wnętrze. Ty będziesz niósł swoją pracę, czynił też współpracę z łaską zewnętrzną i wewnętrzną w swoim sanktuarium. Ale to Jezus będzie czynił to dobro. I w tobie i we mnie tworzy się nowe życie wtedy. Tego, co pragnę, to jest w Jezusie. Dar przemiany, że człowiek zaczyna mówić w sobie idę, tak naprawdę pochodzi od Niego. W Ewangelii Jana powie, nic beze mnie nie możecie uczynić. <coughs> Bez Jezusa nic dobrego w nas się nie dzieje. I dzięki Bogu i Jemu wielka chwała, że możemy żyć. Paweł w tym czytaniu, które dzisiaj słyszeliśmy, zakończył je tak. Gdzie, gdzie ono jest? Nieszczęsny ja człowiek, któż mnie wyzwoli z ciała, co wiedzie ku tej śmierci? I zdanie ostatnie. Dzięki niech będą Bogu przez Jezusa Chrystusa, Pana naszego. Amen, aż się chcę powiedzieć. Kto mnie wyzwoli? Dzięki niech będą Bogu przez Jezusa Chrystusa, Pana naszego. Nie ma innej drogi dla nas pomocy w zmaganiu codzienności życia, jak Jezus, jak to święte imię, jak miód, które przynosi nowe życie, kiedy spotyka go każdy człowiek. I za chwilę to się stanie. Eucharystia jest momentem spotkania Go i na nowo sobie przypominajmy i doświadczajmy, zmieniajmy się w Niego. I niech w tym naszym wewnętrznym sanktuarium, którym On jest w naszej duszy wnętrzu, Jezus, którego mamy, który mówi w nas, niech dzisiaj mocno nas przemienia i tego Wam życzę i sobie. Amen. Jezusowi, który w nas jest, który słyszy, który chce dobra dla każdego człowieka, przedstawmy teraz intencje nasze i całego Kościoła.